E, witam Was, Panny. To jest dla Was czytanie na listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego. No, zobaczmy, co się będzie działo e, dla Was w listopadzie, dla Panny. Jakie mamy wiadomości dla Panny? Sytuacja. Ósemka pentakli. Wyzwania. Paź pentakli. Przyczyny. Czwórka pentakli. Przeszłość. Dwójka pentakli. Co macie w głowie? E, szóstka kijów. Ok. I jeszcze jedna karta wypadła. I głupiec. Co nadchodzi? Król pucharów i siódemka mieczy. Wy w tej sytuacji. Papież. Co się dzieje dookoła? Cesarz. Okej. Nie, to nie jest cesarz. Właśnie. On zawsze mi się w tej talii przypomina. To jest król mieczy. Eee, dobrze. Czego nie widać? Gwiazda. I potencjalny wynik. Mag. Okej. Dobra. Pod spodem mamy dziesiątkę pucharów. No dobrze. Praca, praca, praca. U Panny bardzo dużo pracy, dużo zaangażowania, dopracowywania do perfekcji. I tutaj e, myślę, że tak, kończysz coś i już na zakładkę planujesz coś następnego. E, natomiast e, myślę, że no jesteś też tutaj ekspertem i tą osobą, która wie dokładnie, jak tutaj wszystko trzeba zrobić, ale też e, jest sporo też takiego za-, zaangażowania Coś musisz tam fizycznie jeszcze zrobić, że tak powiem, w tej starej rzeczy, która, która jest już dopracowana, doszlifowana. E, no to są też dobre pieniądze, ale i, i tak jakby chcesz to skończyć po swojemu na wysokim poziomie, ok? Um, I jesteś tutaj tym ekspertem. E, I to mam wrażenie, że to jest coś, co już jakby ciągnie się od dłuższego czasu. To może być na przykład stary projekt, to znaczy stary, w sensie taki, który jest u, na ukończeniu, albo stara praca. E, I pełne ręce roboty, natomiast Ty, pokazując się jako papież tutaj, jesteś tym, który wie, jak to wszystko ma być poukładane. I ósemka pentakli mówi o kończeniu czegoś, e, jeszcze dopracowywaniu, ona już tylko poleruje to, co już tak jakby wyprodukowała. Dwójka kijów mówi o tym, że pełne ręce roboty są, duża, dużo się kręci, e, prawda, ten symbol nieskończoności jako ta ósemka pentakli, prawda, pentakle, więc e, sprawy są na ukończeniu, tak? Jest to coś stałego, co e, czwórka pentakli, coś Twojego mm, e, i są z tego pieniądze, ale też dużo jakiegoś takiego mm, dokończania, ok? Wyzwaniem całej tej sytuacji jest jakiś nowy projekt, nowe przedsięwzięcie, bądź e, przedstawienie tego, co tak naprawdę zostało zrobione, ok? Czyli paź pentakli. E, to jest zupełnie tak jakby nowa, młoda energia, jeszcze nie rozwinięta, dopiero tak jakby kiełkująca, ok? A Ty jesteś tym mędrcem, prawda? Tym papieżem, który tutaj e, wyznacza kierunek ca- całego tego przedsięwzięcia i no, ma jakąś wysoką pozy- pozycję jakiegoś e, e, takiego wiedzącego, tak? Autorytetu. O. E, co masz w głowie? No po pierwsze skończenie z sukcesem to, coś tutaj zacząłeś, co się zaangażowałeś. Ta szóstka kijów mówi o tym, że to ma być tak, jak Ty to zaplanowałeś i to ma się udać. Jest też pewność siebie, więc ja myślę, nie, nie widzę tutaj jakby, że coś tutaj pójdzie na przykład nie tak. Mam wrażenie tylko, że problem jednak polega na tym, że Ty najwięcej tutaj robisz, ponieważ pojawia się ta siódemka mieczy.
I drugi, drugie jakby skupienie to jakby zamknięcie tego i pójście w nową drogę, bo głupiec mówi o tym, że zrzucamy z siebie bagaż i ruszamy w nową przygodę, prawda? Natomiast jest to tutaj ten paź, czyli ta nowa sprawa, jest e, tutaj wyzwaniem, bo prawda, cały czas jest to skupienie na tym, co było, tak? E, I na jakiejś właśnie ekspertyzie. Mam wrażenie, że tak jakby nie możesz sobie rozplanować jakby takiego właśnie czegoś nowego, jakichś nowych spraw, ponieważ um, jakby ciągle jesteś skupiona na zakończeniu czegoś. Co się pojawia, jakie, jakie sprawy przychodzą do Ciebie, czego będziesz doświadczać? No mamy Króla Pucharów i Króla Mieczy i tak jakby <clears throat> mamy tych dwóch króli, pomiędzy nimi jest siódemka mieczy. Siódemka mieczy mówi o takim zachowaniu nie wprost, e, strategii pomiędzy nimi. Mam wrażenie, że też unikaniu jakby jakiejś takiej mm, prawda, robienie czegoś po cichu, jest tutaj jakaś strategia. Tym bardziej, że mamy tego króla pucharów, on jest małomówny, on nic nie mówi, więc to może być jedna osoba, tak, która się prezentuje, prawda, król mieczy, wymagający, często to jest wodnik, e, prawda, e, cichy e, i e, obserwujący, mało konkretów dający, e, bo siódemka mieczy mówi o tym, że coś po cichu robimy po swojemu, albo znajdujemy sobie wymówkę na coś. Więc mam wrażenie, że to powoduje tutaj ten nadmiar pracy i Ty jako ten ekspert, który musi za wszystkich mówić, jak co ma być zrobione, tak? On prowadzi Kościół, prawda? Papież prowadzi Kościół, więc mówi, co ma być, co jest dobre, co jest złe i tak jakby jest wyznacznikiem dla wszystkich, tak? Natomiast jego, tak jakby te jego prawe ręce, <laughs> jest tutaj jakieś takie wybieranie własnej korzyści, a nie tak jakby dobra ogółu. Ok? Cała sprawa będzie, ma jakąś szerszą wizję, bo nie widzisz w tej sytuacji gwiazdy. E, to będzie coś wow. E, gwiazda również pokazuje te osiem gwiazd. Otwiera to nowe horyzonty. E, będzie to coś ładnego, coś, co pokazuje mi się jakieś właśnie projektowanie wnętrza, dekorowanie, Remont, który będzie widoczny, prawda, będzie przedstawiony na widok i on będzie bardzo, bardzo ładny. Gwiazda mówi o tym, że otwierają się nowe horyzonty, wraca nadzieja, jest wsparcie, jest taka magiczna przychylność świata, która właśnie po- pozwala nam spełnić marzenia, tak? Więc tego jeszcze nie widzisz, to będzie coś, co, co będzie takim, z takim efektem wow, ok? I myślę również, że jakby to otwiera, tak jakby ukończenie czegoś otworzy też jakby jakieś właśnie nowe przestrzenie. E, no właśnie, jak się kończy cała sytuacja? No mamy maga, więc tak jakby z głupca idziesz do maga i mag tak jakby kreuje, ma ten właśnie symbol nieskończoności, czyli to, co tak jakby zaczął tutaj, tworzy tu. Um, no mag jest też tak jakby, prawda, mamy powiązanie pomiędzy tym, co się zaczęło w przeszłości i tak jakby z tej przeszłości on tworzy coś nowego, ponieważ ma te asy na stole i tworzy tak jakby jeszcze większą wizję czegoś. E, więc jakby to, co robisz teraz, e, powiedzmy to, co się starasz, to nie pójdzie na marne. Jakby idziesz w jakby nowym, kreatywnym kierunku, e, bardziej takim, mam wrażenie, niezależnym, trochę na Twoich zasadach. Być może tak jakby kończysz coś dla kogoś, ale widzisz, że tak jakby większy zysk ma ta osoba, która mniej tutaj zrobiła i możesz przejść na własną działalność, tak jakby tworzyć teraz dla siebie, bo jesteś tym ekspert, ekspertem. Ehm, no dobrze, ładnie to wygląda. Co sobie tam zacząły, zaczęłaś, Panno, to się uda skończyć na takim poziomie, jak wymagasz, prawda, perfekcyjnym. No, te, ci królowie, którzy tutaj są, mam wrażenie, że bardziej korzystają z tej sytuacji niż tutaj się angażują. Raczej tutaj Ty masz pełne ręce roboty w całej tej, tej sytuacji, ok? Ale tak jakby to się opłaci. Gwiazda mówi, że to będzie mm, jakby szerzej widziane, tak? Zauważone również. I mag mówi, że jeszcze bardziej to pobudza jakby jakąś kreatywność i, i działanie. Jeżeli, prawda, jakieś masz, powiedzmy, kolejnego klienta, kolejny kontrakt, e, tak jakby na zakładkę, no to mag mówi, że ruszasz z wielką kreatywnością, e, prawda, bo głupiec idzie do maga, więc są nowe sprawy i, i też e, takie ukończenie e, Jakby cała tęcza, wszystko zostało tak zrobione, jak chciałeś. Także no są tutaj też właśnie te sukcesy, ok? Zobaczmy, co Ci tutaj tarot radzi. Jedyna ta właśnie wymagająca, milcząca osoba, która ma swój plan i tak jakby ma swój zysk, który będzie... Ok, pokazała nam się dziewiątka mie- mieczy. I dziewiątka mieczy mówi e, e, właśnie w tej talii, właśnie on siedzi w swojej złotej klatce, ale drzwi ma otwarte, tak? Niby jest mu dobrze tutaj, e, prawda? Ale nie, nie jest wolny, ok? E, natomiast ma możliwość się uwolnienia, tak jakby z tej złotej klatki, więc, e, <laughs> prawda, mm, możesz właśnie pracować dla kogoś i jest ok, jest dobrze, jest Ci tutaj wygodnie, niczego Ci nie brakuje, ale to nie jest też wolność, prawda? Masz drzwi otwarte, ale, prawda, siedzisz w tym jednak zamknięciu tutaj. No dobrze, e, myślę, że to wszystko, panny. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.